Państwa serdecznie powitać na miłej uroczystości. Raz w roku jest taka bardzo, bardzo miła, ponieważ przychodzą do nas nie tylko mamy i tatowie, ale przychodzą przede wszystkim babcie i dziadkowie. I po, żebyście Państwo widzieli, ja stałam przy drzwiach wejściowych, jak niektórzy wnukowie przeżywali, czy moja babcia, czy mój dziadziu już jest. I to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. I teraz chcielibyśmy, abyście Państwo na chwilę zapomnieli o różnych problemach życiowych i posłuchali, co wasi wnukowie mają wam do powiedzenia. Zapraszam serdecznie.
Raz i dwa i raz i dwa, każdy babcię fajną ma. Trzy i cztery, trzy i cztery, babcia torbę ma malery. Pięć i sześć i pięć i sześć, babcia zawsze da co zjeść. Siedem, osiem, siedem, osiem, babci świat miłosze. Dziewięć, dziesięć, dziesięć.
Gwiazd na niebie lśni, tyle przynieś nowy roku naszym drogim babciom, dziadkom jasnych i szczęśliwych dni.
Kochamy naszą babcię, ukryjemy jej gdzieś kapcie. Niech nie klapią, klap, klap, klap i nie budzą więcej nas. Niech nie klapią, klap, klap, klap i nie budzą więcej nas.
Boże ci pomagać z wieczora i z rana. Dziś dla mego dziadka ciasto przygotuję, a potem go mocno, mocno ucałuję.
Słuchaj sobie radia, popatrz w telewizję, a ja ci życzenia na ekranie przyślę. Pomyśl, babciu, o sobie, poczytaj gazety, zrób sobie fryzurę jak młode kobiety.
Babciu kochana, dziś święto twoje, dlatego właśnie przed tobą stoję. Chcę tobie życzyć samych radości, niech zawsze miłość w twym sercu gości, niech zdrowia dużo, uśmiechu ociera, z radości, gdy słyszy ten śpiew. Więc wszyscy śpiewajmy już teraz, Agatka i Marek i Lech, bo dzisiaj Dzień Dziadka już śpiewa gromadka, żyj dziadku nam długo sto lat. W radości i zdrowiu, z uśmiechem i w słońcu, niech wiele będzie tych dat.
A teraz jest czas na to, żeby przytulić wnuka i wnuczkę, posiedzieć z nimi chwilę.
Babcia! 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 Babcia jest babcia! Tu jestem. Olga! Ej! To pa! O, Nina.
Kacper już zajęła miejscówę.